Śniadanko kupione. Lecimy na ryby. Cześć, witam. Rutek W N D Fishing. Dzisiaj, zobaczcie, trzymam w ręku pudełko Mikado, a jego zawartość to gumy. Bardzo małe, smakowe, zapachowe. Na okonia, na pstrąga, na co sobie tylko życzycie. Dzisiejszy odcinek właśnie będzie skupiony typowo na tych przynętach. Zapraszam do oglądania odcinka, ale przed tym zapraszam jeszcze na intro. Dobra, wybieramy hak. Przynęta czeburaszka będzie to czterogramowa. Dobra, teraz wybierzemy sobie przynętę. Tutaj te białe były i od tego chciałbym zacząć, od tego robala białego. Zapachu, no ładnie pachnie. Nie jest to smród jakiś, jest nawet całkiem fajny. Wchodzi robal biały. Teraz zobaczymy, jak to będzie brało. Ja go, słuchajcie, założę sobie w ten sposób. Tu przez te grube. Nadzieję go na razie tylko i wyłącznie tak. Spróbujemy zaraz połowić delikatnie okonia i zobaczymy, czy coś tu się uda nam chwycić w tej wodzie.
No i gramy przynętą. Te wszystkie robale, właśnie tanty, pupy, te glizdy, ogólnie te wormsowe, no to są takie przynęty, jak wiecie, które nie mają własnej pracy. Więc pracę nadajemy my. Dużo ludzi na to łowi. Okonie, pstrągi, a nawet szczupaki czy sandacze. Takie przynęty można zbroić na wiele sposobów. Czy to właśnie na hakach offsetowych, na hakach typowych do dropshot i hakach jigowych. Uzbrojenie zależy od tego, gdzie łowimy, jak łowimy, co chcemy łowić. Ja dzisiaj troszeczkę ciężej, aczkolwiek mam takie dwugramowe czeburaszki, mam też wolframowe, więc troszeczkę później spróbuję, może, może lżej, żeby ten opad spowolnić, ale na razie bawimy się. Zobaczymy, co przyniesie dzień. O, zobaczcie, słoneczko operuje ładnie. Jak na razie jedno, jedyne branie. I to też nie wiem właśnie, czy białoryb gdzieś tam nie, nie trącił ogonem w plecionkę. Wielka, ogromna prośba do Was, widzowie. Dajcie mi znać, czy ktoś już od Was... Yy, przepraszam. Czy ktoś już z Was łowił właśnie na te robale od Mikado i czy mieliście jakieś e, fajne na to efekty? Piszcie w komentarzach. Ciekawe, jakby tutaj bocznego troka puścił właśnie tymi przynętami. Ale drobnica chodzi cały czas, kurde. Spławiczek to by tutaj zdał egzamin. Myślę, że płoci można by było nałowić. Nie najgorzej. Pachną, a nie śmierdzą. Może za mało atraktoraki, co dla niektórych. Zmieniłem kolor. Zapach został ten sam, czyli serowy. Wszystkie te, które posiadam, to są właśnie serowe. Ale mówię, one nie śmierdzą, pachną. Także czy to na plus, czy to na minus, to sam nie wiem. Ja ogólnie tych śmierduchów bardzo nie lubię. Kiedyś tą Librę mieliśmy z kolegą i w samochodzie mu się to, te sosy mu się wylały serowe, no to powiem wam, że katastrofa. Teraz zobaczcie jeszcze inne zbrojenie. Troszeczkę inna praca będzie.
Aż dziwne, że przy tej drobnicy nie ma w ogóle okonia, nic nie bierze. Czuję, że albo ma tej wpytę właśnie tej drobnicy do jedzenia i ma to w dupie, albo odchorowuje tarło, albo dopiero poszedł w tarło. Dzisiaj używam kija do pięciu gramów, Fuzzlight od Mikado. Bardzo dobrze się sprawuje właśnie pod takimi przynętami, bo już próbowałem, akurat nie marki Mikado, tylko innej. I bardzo fajnie właśnie tanty, pupy. Bardzo fajnie się na to tą wędeczką łowi. Powiem wam, że z rana takie fryteczki z tankszteli właśnie. Kurde, z Circle K, to powiem wam, że nawet dobre. Miałem obawę, miałem do wyboru zapiekanka, hot dog lub frytki. Wybrałem frytki, chyba najmniej inwazyjne. I powiem wam, że spoko, naprawdę. Jak na takie, jak na frytki ze stacji to... Dobra, wracając do przynęt, bo o tym mamy dzisiaj odcinek. To słuchajcie, te robaczki naprawdę są zajebiste. Zobaczcie, z jakiej miękkiej gumy, jak to wszystko w wodzie można sobie fajnie zaprezentować. Ja ogólnie zacząłem łowić na jakie właśnie tanty, jakieś widelnice, ważki i tym podobne. Bardzo, bardzo dużo teraz na to łowię. Tutaj moim zdaniem jedna z lepszych przynęt na, na paszoki, ale i na okonie. Oczywiście tutaj mamy zapach serowy. Jest to cztery i dwa centymetra po dziesięć pakowane w takim słoiczku. No fajnie. Tutaj żadnego nie ma. One są tylko właśnie w tym atraktorze już wy-, wytegocone. Żadnego sosiwa nie mamy, więc nic nam się nie wyleje. Ale one są chyba w dwóch rozmiarach. To jest cztery i dwa, a gdzieś tutaj jeszcze mi się rzuciły w oko mniejsze trzy i cztery centymetra, czyli takie trzy i pół. O, zobaczcie, to samo, tylko że w mniejszej wersji. Też bardzo fajne, fajne kolory, bo są kolory takie, które, które są takie no dość wyzywające na, na brudną wodę, jak i, jak i na czystą. Nadające się od tej takie fluo. To jest właśnie ta cztery i dwa centymetra. No jest tego naprawdę sporo.
No niestety nie udało się nic na tej miejscówce złowić, na której byłem, bo teraz jestem już na innej, na drugiej. Zadzwonił do mnie Karol. Mówił, słuchaj, jak masz chwilę, to podjedź. Podjedziemy na taką starą, opuszczoną żwirownię i zobaczymy, co w tej wodzie piszczy. Karol jest to już łowi, a ja schodzę też na miejscówkę i zaczynam łowić. Opukałem dno. Teraz pójdę bardziej toniowo, bez opadu. Po prostu mniej więcej w pół wody spróbuję. Ciężko będzie, ale nie opadamy do dna. Może ta ryba jest podniesiona. Ryba. Szczupak będzie. Szczupak będzie, bo bije tak poszczupakowany. A jak okoń to naprawdę fajny, duży. Ale raczej szczupak mały. Bym obstawiał. Tak. Przepiękny. Na magota udało się złowić szczupaka. Nad trawami prowadziłem tak, żeby nie opadało w te trawy, tylko nad trawami ciap, ciap, ciap na cebulaszce. Bardzo prosty schemat. Była ryba, no jakieś czterdzieści centymetrów. Skusiłem ją do brania i udało się. Także, tak jak mówiłem wcześniej, magoty łowią też szczupaki. Ktoś może powiedzieć, że ciutkę może za duży hak. Rzeczywiście stosuję większe, ale właśnie dlatego, że są przyłowy szczupakowe. Okazuje się, że nie tylko ja miałem szczupaka. Szczupaka też złowił Karol, ale to zobaczycie już u niego w materiale.
Bije troszeczkę jak szczupak, bije jak szczupak, ale no szczupak chyba.
Boję się. Boję się, bo nie mam tego przyponu, wiesz.
Ciągnie, chociaż zobaczymy, co będzie. Karo, o, jeszcze idzie w ci w te.
O.
Okoń, ładny. Ładny grubasek.
Naraczka.
Maraczka złowiłeś. Pięknie. Zmierzysz? trzydzieści będzie miał. dwadzieścia osiem.
dwadzieścia osiem, oj.
dwadzieścia osiem. No, dwadzieścia osiem ma.
No dwadzieścia osiem ma.
dwadzieścia osiem, pięknie. Teraz? A jest, no. No to dawaj, już mu podrzucam.
Ja nie mam tego, stał.
Ja mam, poczekaj.
Dwa, dwa obok siebie są.
Cichutko. No, są. Idzie, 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 walnie, patrz. Ten chciał walnąć. Ten mniejszy, ten większy się spłoszył, widziałeś? Na trawach stoją. Widziałeś? Ten większy się spłoszył, nie miał ochoty, a ten mniejszy szedł, chciał walnąć.
Tak.
Ale oba chyba odpłynęły już.
Ale wiesz,
A stoi tu.
jak jest, jak jest yy, słońce, znaczy ten, yy, woda naświetlona, to tak wszystko widać elegancko.
Ta. Ta. A trzeku pod nosem dostaje i nic. Nawet nie chce ten. Coś, tylko o niego przepływa, zobacz. Jak nie chce żreć, to nie chce. Patrz. Moim zdaniem miało znaczenie to, że fluo zmieniłeś, wiesz? Bo ze stalką, widzisz, okonie w ogóle nie chcą. Tutaj taka woda, jest czystsza woda.
Chcesz tego raczka?
Nie, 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 ja jeszcze sobie popróbuję tutaj spokojnie. Miałem ja branie okoniowe, ale nie wciąłem go. Jeszcze inaczej zbrojony. O, to, to czwórki są też. Zmienię na taką pastelkę. Pastylki takie czeburachy. O. No to czyli tamci tam skubały jednak. To nie było tak, że gdzieś tam po zielichu poszedłeś. Okoń będzie, bo ładnie bije i to ładny okoń będzie. Zobacz, zobacz, patrz, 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 patrz. Zobacz, zobacz, zobacz. O ty.
Oby nie szczupak, bo mówię, nie mam tego.
Moim zdaniem to będzie okoń.
Okoń jak duży. Da dawaj podbierak.
O kurna, wypiął się.
Poszedł.
Ja, ja go widziałem. No trzy, nie, czterdzieści nie ma, trzydzieści pięć.
Czterdziestkę miał. Nie?
Nie przesadzę, trzydzieści pięć, ale ten.
No, ale zobacz na co.
I stoi tutaj, tak, i stoi w tych krzakach. <laughs> Ale pięknie. Wiesz, w okularach go było widać, no ładnie, trzydzieści pięć to miał jakiś i gruby był. I poszedł tutaj w tych krzakach, wiesz, pod te krzaki się podwinął.
Tak.
Będzie ciężej i będzie dość rażący. Wiesz, białe to nawet możesz przemalować. Na fioletowy na przykład.
Patrz.
Siedzi? Szczupak.
Szczupak na bank.
<laughs> Szczupak, widzę, idzie, idzie jak szmatek.
Ale nie mam tej. Kurde.
No to ciągnij go do góry, dobra, biorę ten, wyciągam przynętę i już ci go podbieram. Dobra, ciągnij, co ma być, to będzie, no utnie to utnie, trudno. Karol, nic, nic na to nie zrobimy. Ale malutki.
No luz.
Malutki, malutki, malutki.
Samo okoń.
Zobacz, jak się wytrzepał.
No zobacz.
Dobrze zapięty był, nie, nie uciąłby. Naraczka.
No raz. A poszedł, co?
No, pięknie poszedł. Ten.
Gdzie okoń?
Okoń będzie? Patrz i fluorokarbon jednak, a nie stalka.
Du duża przynęta.
Duża przynęta, ale ładnie ci walnął.
Widziałeś?
Widziałem, no przygiął niemiłosiernie. Kurde, chłopaku. Przepięknie.
Nie wiem co to. Oby okoń.
Ja nie widzę teraz, wiesz, szczytówka to tak u ciebie teraz nie pompuje tego.
Teraz to jakbym kłodę jakąś ten, ale na sto procent ryby.
Ale zaraz ruszy, nie. Szczupak.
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 Ale nie był, nie był mały.
Wypiął się.
Ale patrz na co. AliExpress.
Tylko żeś zmienił przynętę. Okoń?
Nie wiem.
Ja nie widzę stąd. Szczupak. Szczupak. A ty dalej bez stalki teraz, na razie na fluo.
Nie, nie odgryzie.
Nie powinien.
O kurwa, poszło ty.
O. Jednak oberwał, ale oberwał tylko tą. Czekaj, da, no trzymam kij.
Trzymaj kij. Daj rękę.
Dawaj. Masz, dobra. Wyciągnij mu przynętę.
Nie, obciął, obciął ten. Yy, fluorokarbon, to.
Fluorokarbon ząbkami. Puszczę bajka.
Poszedł.
Pięknie. Ciekawe jak na boczny trop, co?
No.
Ja nie lubię tej metody ogólnie.
Też nie lubię.
Ja bardzo mało tą metodą. Kiedyś, kiedyś jak to wchodziło, To Zalew Zegrzyński, Narew, to, to trochę łowiłem tam, na te paproszki.
Ale to jest naj, najbardziej skuteczna chyba metoda, wiesz, w lato czy coś.
No, skute-, no to jest skuteczna metoda na wyrybienie wody.
No. Ale dla mnie to jest, wiesz, ja lubię popracować tą przynętą.
Ja nie lubię, ta, ta.
Ale to jest tak samo dropshot. Dropshot też jest skuteczny.
Tak, ale ja dropshotem też nie łowię. Ja z tym e, Kamilem kiedyś takim byłem na, na dropshota, żeśmy łowili.
No.
Właśnie Sensorixem cztery i pół grama łowiłem.
No ja, no.
Ale to też jakoś nie, nie dla mnie. No to jest taka metoda, że złapiesz, gdzie ta ryba stoi, ustawiasz ten, ten, tyle wiesz, od dna ta przynęta idzie, cały czas powtarzasz.
No właśnie, no. Tak.
I to jest taka samołówka trochę, no tam mało, mało pracy trzeba w to wszystko włożyć. Jednak czeburaszka czy główka jigowa moim zdaniem dużo więcej frajdy daje.
Tak.
I już tak trzeba pokombinować trochę.
No a też nie wiesz, kurczę, jak, y, jaką metodę przybrać danego dnia, bo kurde, żeby to zobaczyć, jak ta ryba, czy bierze na dropa, czy na czebu, czy na kurde boczny, to musiałbyś mieć ze trzy kije.
Tak. No nie no, przewiązywać to, to by nie było sensu.
Sprzętu tyle, bo no, no właśnie, bo to też masz na y, inne haki pod dropshota, te takie zagięte bardziej.
Tak.
Pod, y, pod boczny masz z małym oczkiem, pod czeburaczkę z dużym oczkiem, nie? Ciężarki tak samo do dropshota, to samo zaciskowe takie.
Było branie, ale stuknął ładnie w przy ten.
Właśnie widziałem jak...
Pach. Widziałeś jak ten? Tak pak, pak.
Widziałem, znaczy słyszałem w tym.
Ale wiesz, pociągnął i puścił. Tylko wiesz, ja mam tą glizdę teraz, to tego Wormsa.
Długa. No wiem, ona długa.
Długa jest. Teraz to jeszcze wpierdzieliłem się, wiesz, w te.
No.
W... Oj, przepraszam cię, kurwa.
No nic się nie stało.
E, no. Ale jak pachnie.
No to walota.
Kurde. Nie, pachnie. Nie to, że wal. Ty zobacz. No. Także to jest długie, wystarczy za ogonek pociągnie. To są takie, no to są przynęty może bardziej niż okoniowe pstrągowe, nie?
Tak.
Ale łowią i taki na to i okonie, łowią i szczupaki, sandacze.
Tutaj musisz dużo, dużo, dużo od ciebie zależy. Na razie wszystko. Bo ty musisz nadawać pracę temu.
Mhm. Tak. Ja albo ją kładę, albo ją w toni bardziej, wiesz, parę podbić, szybsze, wolniejsze, wiesz.
No. Bo to jednostajnie to ci nie pójdzie.
Nie, jednostajnie to nie ma szans tego ciągnąć. No to tak jakbyś, kurna, wiesz, dendrodenę se na haczyku.
No.
To ona jeszcze więcej pracy da, bo jeszcze sama się coś tam będzie wiła, nie?
No właśnie.
A tutaj to, to nic. Może jeszcze w rzece, wiesz, jak puścisz w nurt, jakaś główka przelana czy coś, to, to tak. To gdzieś to tam jeszcze, wiesz, faluje, nie? Ale tu to stojąca woda.
Cały czas szczupaki.
Szczupaczek krótki, no. Zobaczcie. Kolejny szczupak. A ja zmieniłem z gumy na Fish Huntera Cavaliera. cztery centymetry. Do dwóch metrów schodzi. trzy i sześć grama. No.
Kurczę, bo nie mam podbieraka, ale...
Ale zobacz, widziałeś? Z opadu walą szczupaki zamiast okoni.
Tak, na co?
Kruczek.
AliExpress.
<laughs> Znowu. Wszystko co dobre szybko się kończy. I dzisiejszy dzień też dobiega końca wędkarsko, także widzieliście, jakie ryby były. Niestety dzisiaj nie dałem rady w stu procentach połowić tak jak chciałem. Jeżeli chodzi o przynęty te właśnie magoty i long wormy, no nie udało się dzisiaj złowić na nie okonia. Niestety okonie dzisiaj bardzo chimerycznie brały, zresztą jak widzieliście to w filmie. No ale mam nadzieję, że na kolejnej wyprawie będę w stanie już pokazać, co ta przynęta potrafi. Także wszystkiego dobrego dla Was. Do zobaczenia i już niebawem znowu z Karolem wpadniemy na kolejne jakieś kacze doły albo żwirownie i zobaczymy, co przyniesie kolejny wędkarski dzień. Trzymajcie się, pozdrawiam i do zobaczenia.